Przywitać Was i przygotować słowo. Będzie krótkie, mam nadzieję, na rozpoczęcie tego fajnego czasu. Zastanawiałem się, o czym powinienem powiedzieć na sam początek tego zjazdu. I cały czas ten werset Rzymian 12:11, który jest mottem tak naprawdę tego czasu, który tutaj będziemy spędzać, nie dawał mi spokoju i od samego początku zaczął jakby wiercić moją głowę i cały czas gdzieś myślałem i skupiałem się na tym. Tak modliłem się przed Panem i właściwie, Boże, co ja mam powiedzieć? Właściwie to <laughs> nie, zawsze średnio mi to idzie. I chciałbym, żebyśmy zaczęli od przeczytania. Właściwie pewnie już tak wszyscy wiecie, Rzymian 12:11 jest napisane, że w gorliwości nie ustawając płomienni duchem Panu służcie. Jakoś naturalnie w mojej głowie ten werset podzielił się na trzy punkty, dlatego pewnie, że tam są dwa przecinki, które dzielą to zdanie. I w gorliwości nie ustawając to jest pierwsze. I zacząłem się zastanawiać, co znaczy nie ustawać. Albo w ogóle po co komuś mówić, że ma nie ustawać. I skojarzyło mi się to z jazdą samochodem. Kiedy jedziesz samochodem i przyspieszasz, nie ma powodu, żeby ktoś ci powiedział, stary, nie zwalniaj. Kiedy utrzymujesz tą samą prędkość, też nie ma powodu, żeby ktokolwiek miał ci powiedzieć, stary, nie zwalniaj. Ale kiedy zaczynasz zwalniać, to jest najlepszy moment, żeby ktoś ci powinien wtedy powiedzieć, o ile droga i tak dalej, wiecie o co chodzi, żebyś nie ustawał. I to samo Paweł robi do Rzymian, napomina ich, to jest, pokazuje im, że coś zaczyna się dziać. Mówi, nie ustawajcie w gorliwości. Jak już skleiłem kontekst samochodu i to uczepiłem się go z jakiegoś powodu i zacząłem się zastanawiać i doszedłem do wniosku, że dla Boga nie ma znaczenia, z jaką prędkością się poruszasz. Świetne słowo miał biskup Marek Kamiński na Dzień Zielonych Świąt, który dosłownie to samo powiedział, że nie ma znaczenia dla Boga, z jaką prędkością się poruszasz, o ile robisz to gorliwie. Maluch albo Ferrari. Każdy z tych samochodów ma swój limit, każdy z tych samochodów ma ilość koni mechanicznych i prędkość, z jaką maksymalnie może jechać. Dla malucha jechałem takim maluchem, to jest 90, 100, to już z górki, z ujścia po prostu i się cały tam trzęsie i w ogóle. Są szybsze samochody, ale to nie znaczy, że dla Boga jechanie 90 albo 30 nawet, jeżeli to jest twoja możliwość, jeżeli czynisz to z gorliwością, to jest taka sama wartość. I chciałbym przeczytać Mateusza 25 rozdział, 15 werset, w którym jest napisane, że prezentacja I dał jednemu 5 talentów, a drugiemu 2, a trzeciemu 1, każdemu według jego zdolności i odjechał. To jest historia, którą znacie o talentach, gdzie Pan daje właśnie jednemu 1, drugiemu 2, trzeciemu 5 talentów. Wyjeżdża i wraca. I są pewne oczekiwania. I przychodzi gość, który dał 5 talentów i mówi: Panie, 5 talentów mi powierzyłeś, 5 tobie daję, dobrze sługo wierny, wejdź do radości Pana swego, nad małym byłeś wierny, wiele ci powierzę. To samo się dzieje z gościem, który ma 2 talenty. Kiedy spojrzymy na to w procentach, to dosłownie on powielił to o 100%, mając 5 talentów i powielił to o 100%, mając 2 talenty. A tak naprawdę ten przyniósł Panu 2, a ten 5. Ale dla Boga nie miało to znaczenia, dlatego że dał im te talenty według ich zdolności. Ale jest jeszcze jeden człowiek, który dostał 1 talent, nic z tym talentem nie zrobił. A jeszcze powiedział: Boże, Panie, Ty wiem o Tobie, że jesteś srogi, że siejesz, zbierasz tam, gdzie nie siałeś i tak dalej. I nic z tym nie zrobił. I czasami mamy wrażenie w kościele albo w grupach, w których jesteśmy, że są ludzie, którzy robią coś dużo, że po prostu wow, on prowadzi uwielbianie, on tam na czymś gra, on głosi słowo i tak dalej, i tak dalej. A ja tutaj mam tylko postawić wodę dla głoszącego, żeby tam nie usechł z pragnienia. No właśnie. I czasami się wydaje, że służba, którą masz, to jest tak naprawdę niewiele. Tak naprawdę z gorliwością, jeżeli będziesz robił to, co Pan każe ci robić, jeżeli będziesz służył z gorliwością, to nawet ten jeden talent, który Pan ci dał, tą jedną rzecz, która do ciebie należy, usłyszysz te same słowa, co ten, co przyniósł 10 talentów, co jakiś pastor, jakiś wielki ewangelista. Dobrze, sługo, dobry i wierny, wejdź do radości Pana swego. I fajną rzeczą jest to, że Bóg jest zainteresowany dawaniem więcej. Drugą częścią tego wersetu... Okej, to jeszcze nie skończyłem tego. Pan chce ci dać, Pan chce cię posadzić w Ferrari, tak to sobie nazwałem. Bo mówi właśnie w Mateusza 25:23, rzekł mu: dobrze sługo dobry, wierny, tym co małe byłeś wierny, wiele ci powierzę. To znaczy, że kiedy masz mało i służysz Panu z gorliwością, dostajesz więcej. I zaczynasz od jednego talentu, a możesz skończyć na wielu talentach.
Przecinek, następna część jest napisane płomienni duchem. Z tym miałem największy problem. Nie mogłem... To jest właściwie chyba podstawa tego, o czym chcemy tutaj w tych kilku dniach mówić. Z tym miałem największy problem i zastanawiałem się, co to znaczy być płomiennym duchem. Jak to się ma do naszego życia. I doszedłem do wniosku, że płomienni duchem to jest nasza siła napędowa. Ta historia, o której mówił biskup Kamiński właśnie w tej transmisji, on opowiadał o wchodzeniu do wody, a też mówił o tych ludziach, którzy mogą robić pozornie dobrze rzeczy bez Ducha Świętego, a będzie to tylko religijny obrządek. Śpiewanie na przykład pieśni, tak jak teraz to robiliśmy, może być po prostu odśpiewaniem zwykłej piosenki, która czasami ma ciekawy tekst, czasami może być coś fajnego. Ale to pewnie możecie sobie obejrzeć to kazanie. A płomienni duchem musi zdać sobie sprawę, że karmiąc ciało osłabiasz swojego ducha. I wiecie, powiem wam historię sprzed 2 tygodni, która się zdarzyła u mnie. Jakoś było tak, że miałem zajawkę na fajną grę. Wydaje mi się, że fajną. Spędzałem przed nią strasznie dużo czasu, ale zaniedbywałem swoje życie duchowe. To był naturalny wynik tego, że grając w grę do 2 w nocy, a wstając do pracy na 6:30, wstawałem strasznie nieogarnięty. I tak to trwało pewnie no, powiedzmy 2 tygodnie takiej zawiechy. I czytałem słowo w Jeremiasza 13 rozdziale. Jest historia, gdzie o pasie lnianym. Przeczytam ją szybko, jak znajdę, gdzie jest Jeremiasza. Jest Jeremiasza. Jeremiasza. 13 rozdział. Tak rzekł Pan do mnie: idź i kup sobie lniany pas i włóż go na swoje biodra, lecz nie kładź go do wody. Kupiłem więc pas zgodnie ze słowem Pana i włożyłem go na swoje biodra. I doszło mnie po raz wtóry słowo Pana tej treści. Weź ten pas, który kupiłeś, który masz na swoich biodrach i wstań, idź nad Eufrat i ukryj go tam w szczelinie skalnej. Poszedłem więc i ukryłem go nad Eufratem, jak mi rozkazał Pan.
Po upływie wielu dni rzekł Pan do mnie: wstań, idź nad Eufrat i zabierz stamtąd pas, który ci tam kazałem ukryć. Poszedłem nad Eufrat, grzebałem w tym miejscu, gdzie pas ukryłem i zabrałem go stamtąd, lecz oto pas ów był zniszczony i do niczego się nie nadawał. I doszło mi słowo Pana tej treści. Tak mówi Pan, tak zniszczę pychę Judy i wielką pychę Jeruzalemu. Ten zły lud, który wzbraniał słuchać moich słów, który kieruje się uporem swojego serca i idzie za cudzymi bogami, służąc im i oddając im pokłon. Stał się jak ów pas, który do niczego się nie nadaje. Bo jak pas przylega do bioder męża, tak chciałem, aby cały dom izraelski i cały dom judzki, mówi Pan, przylegał do mnie, aby być moim ludem, moją chlubą, chwałą i ozdobą, lecz oni nie słuchali. Zdałem sobie wtedy sprawę właśnie, że karmienie ciała osłabia mojego ducha i wiecie, to było strasznie dziwne odinstalować naraz wszystkie gry, które miałem na komputerze, a szczególnie dlatego, że zapłaciłem dużo za te gry. I patrzyłem na bibliotekę swoich gier i dobrze mnie zrozumcie, nie chodzi o to, że teraz mówię, że czytanie książek, granie w gry czy oglądanie magazynów, publikacji jest grzechem. Nie, to nie jest grzech. Po prostu jeżeli karmię ciało, osłabiam ducha. Ja chciałem w tym momencie wybrać, że chcę budować, być płomienny duchem. I wiem, że ten czas, który poświęcałem na to, co być może wydawało mi się fajne, czułem się po prostu coraz, coraz słabszy. I to było takie strasznie ciężkie, żeby to zrobić, ale kiedy to zrobiłem, okazało się, że mam czas na rzeczy, które odkładałem zawsze na później. Na później odkładałem, mam dom, który muszę ogarnąć. Obiecałem sobie, że tego lata wykopię wszystkie korzenie drzew, które wyciąłem. Połowę już zrobiłem, ale po prostu marnowałem czas na rzeczy, które wydawały się nie być jakieś wielce złe, ale nie były pożyteczne. Płomienni duchem często wydaje mi się w kościele, że po prostu bijemy pianę. Że często po prostu używamy słów, które przyzwyczailiśmy się używać, dlatego że ludzie, którzy stoją na przykład tutaj, mówią w jakiś religijny sposób i w naszych grupach to później przychodzi, że wystarczy, że powiemy coś w jakiś sposób i wychodzi na to, że jesteśmy religijni. Powiemy chwała Bogu, dlaczego nie powiemy cześć? Albo nauczyliśmy się jakiś... Oczywiście, jeżeli mam na myśli oddać chwałę Bogu, witając się z bratem i siostrą, super. Ale że chcę mu powiedzieć tylko cześć, no to mówię cześć, albo dzień dobry. I takie religijne bicie piany tworzy taką wydmuszkę, która jest może pięknie namalowana, ale kiedy zajrzymy do swojego serca, okazuje się, że tam nie ma nic więcej jak tylko pustka.
A przecież chodzi o to, żebyśmy byli płomienni duchem i nieważne, jak to wygląda na zewnątrz, ważne, że Bóg zna nasze serce. I kiedy czytam Psalm 139, tam widzę, że nie jestem w stanie oszukać Boga. Dawid mówi coś takiego. Panie, zbadałeś mnie i znasz. Ty wiesz, kiedy siedzę, kiedy wstaję. Rozumiesz myśl moją z daleka. Rozumiecie? Myśl moją, ja jeszcze nie pomyślę, a Bóg już zna tą myśl. To jaki jest sens, żebym jak próbował oszukiwać Boga w religijnych słówkach? To nie ma sensu. Ty wyznaczasz mi drogę i spoczynek. Wiesz dobrze o wszystkich ścieżkach moich. Jeszcze bowiem nie ma słowa na moim języku, a Ty, Panie, już je znasz całe. Ogarniasz mnie z tyłu i z przodu i kładziesz na mnie rękę swoją. Zbyt cudowna jest dla mnie ta wiedza, że zbyt wzniosła bym ją pojął. Dokąd ujdę przed duchem Twoim i dokąd sprzed Twojego oblicza ucieknę? Jeśli wstąpię do nieba, tam jesteś. A jeśli przygotowuję sobie posłanie w krainie umarłych, tam jesteś. Wiecie, ostatni czas jakoś pracuje we mnie słowo też z Jeremiasza, żeby być szczerym przed Bogiem. Bo Bóg powiedział, że dla szczerych jest szczery. I słyszałem modlitwy pokutne, które brzmiały: Boże, nie chcę tego robić. A tak naprawdę, Boże, nie chcę iść na tą imprezę i się upijać. Wiecie, jakby przyszedł do mnie moje dziecko i powiedziało: tato, wiesz co, nie chciałem iść na tą imprezę i tam dobrze się bawić i upijać się, ale tam siłą mnie zabrali, położyli lejek, tam lali alkohol. No ludzie, nie? Rozumiecie? Boże, chciałem iść na tą imprezę, wiem, że to jest złe, wiem, że to się tobie nie podoba. Jeżeli jest tobie przykro, to przepraszam. Jeżeli jest mi przykro, to przepraszam Boga. Wiecie, traktujemy czasami Boga jak mniej inteligentnego od naszych rodziców albo od siebie samych. A to jest Bóg wszelkiego stworzenia, nasz Ojciec, który zna nas doskonale. I tak jak dzisiaj Wojtkowi opowiadałem, miałem takie pragnienie wczoraj, mówię: Panie, wstanę wcześniej rano o 5:00, przygotuję to słowo tak, żeby było a. I obudziłem się o 5:00 i tak sobie myślę, no dobra, to ja nie chcę wstawać o 5:00, bo obudziłem się tak, budzik zadzwonił, mówię: Boże, ty przecież wiesz, że no nie chcę. I poszedłem spać dalej. I mógłbym na siłę, żeby to było takie religijne, i bym mógł powiedzieć dzisiaj wstałem o 5:00, tam walczyłem z Biblią, no I to by było takie, nic by to nie przyniosło, a szczerość przed Bogiem, nie jesteś w stanie ukryć się przed Nim. I właśnie stosunek Do ludzi w sferze naturalnej. Wiecie, traktujemy czasami Boga bardzo często na zjazdach młodzieżowych, tych szczególnie hypowanych, słyszę o Bogu jako o tatuś. Tatuś! Oczywiście. Ale wiecie, ciągłe nazywanie Boga w pewien sposób sprawia, że zapominamy o Jego innych imionach i Jego innych cechach. Oczywiście Bóg jest naszym tatusiem, ale pozwólcie, wyobraźcie sobie sytuację, w której twój ojciec jest prezesem ogromnej firmy. No nie wiem, Apple. I teraz idziesz na spotkanie, gdzie jest mnóstwo ludzi i zamiast powiedzieć do swojego ojca: dzień dobry panie prezesie, mówisz: cześć tatusiu, a tam cała tam zarząd, wszyscy i tak dalej. To strasznie nie na miejscu. I jest oczywiście czas, kiedy można nazywać ojca tatusiem, ale wiecie, w Biblii jest imię Boga. Izraelici używali go, one w Biblii jest użyte kilka tysięcy razy, a do pisania tego imienia wybierano specjalne pióro, czy czymkolwiek tam pisali, dlatego że to imię wydawało mi się zbyt święte. Szacunek do tego imienia. Jest wiele imion, ma wypisane kilka imion Boga, które są używane w Biblii, ale chodzi mi tylko o to, żebyśmy nie zapominali w tym tatusiowaniu Bogu, że tak naprawdę to jest Bóg Adonai, to znaczy mój wielki Pan. To jest Jahwe Jer, Pan zaopatruje, Jahwe Shalom, Pan jest pokojem, Jahwe Sabot, Pan zastępów, Kanaf, Pan zazdrosny, Jahwe Rafa, Pan jest moim lekarzem. I to tyle w tym przecinku. I następny przecinek. Panu służcie. Długo zastanawiałem się nad służbą Panu. I doszedłem do wniosku, że w naszej zachodnio- albo centralnoeuropejskiej mentalności w kościołach wbiło się, że służenie Panu to jest tylko służenie w kościele. Jak nie służysz w kościele, nie służysz Panu. I zastanawiałem się, w jaki sposób łatwo to móc wytłumaczyć. Wyobraziłem sobie dworek szlachecki i na chwilę przyrównajmy kościół do stodoły. Bez większych powodów. I wyobraźcie sobie takiego pana pańszczyźnianego, który mówi do Karola: Karol odpowiada za karmienie koni.
A do Amelii mówi, ty odpowiadasz za, nie wiem, dostarczanie żywności, żeby Karol mógł karmić konie i tak dalej. Chodzi i mówi, co każdy ma robić. I w tej stodole już jest ogarnięta cała stodoła i wszyscy mają zajęcia. Ale podchodzi do Mateusza, mówi: Mateusz, idziesz do lasu, zbierasz borówki, bo mam ochotę na kolację na nie wiem, dzika z borówkami. A do Felka mówi, ty masz upolować dzika, no bo skądś to mięso musi być. Wiecie, ci wszyscy ludzie służą Panu. Służyć Panu to nie tylko pracować w tej stajni, w tym kościele, ale to robić to, co Pan każe ci robić i mówić to, co Pan każe ci mówić. Nawet kiedy to są rzeczy, które się tobie nie podobają. No dobra. Ale co jeżeli możesz mi powiedzieć, jestem tu nowy, nie słyszę głosu Pana? <laughs> Wiecie, jest fajne. Tutaj możesz znaleźć wszystko, co potrzebujesz, żeby tak naprawdę czynić to, co Pan chce, żebyś czynił. Ale znalazłem kilka fajnych miejsc, które są praktycznie do zastosowania od dzisiaj, od teraz, od tego momentu. Pierwszy list Jana 3,23 na przykład. A to jest przykazanie Jego, abyśmy wierzyli w Syna Jego, Jezusa Chrystusa i miłowali się wzajemnie, jak nam przykazał. Albo pierwszy list Piotra 4, 8, 10. Nade wszystko miejcie gorliwą miłość jedni ku drugim, gdyż miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Okazujcie gościnność jedni drugim bez szemrania. Usługujcie drugim tym darem łaski, jaki każdy otrzymał jako dobrzy szafarze rozlicznej łaski Bożej. Albo Izajasza 54. Wszechmocny Pan dał mi język ludzi uczonych, abym umiał spracowanemu odpowiedzieć miłym słowem. Każdego ranka budzi moje ucho, abym słuchał jak ci, którzy się uczą. Albo Efezjan 4:28. Kto kradnie, niech kraść przestanie, a niech raczej żmudną pracą własnych rąk zdobywa dobra, aby miał z czego udzielać potrzebującemu. Jeśli jeszcze nie słyszysz głosu Pana, a chcesz służyć Panu, to i w Izajasza jest napisane, że wystarczy, że będziesz dla kogoś dobrym słowem. Że wstaniesz rano i powiesz mu, nie wiem, fajnie, że jesteś, to jest tak oklepane, że to się zrobiło takie mech. Ale są ludzie, którzy często potrzebują porozmawiać i wystarczy dobre słowo, żeby poczuli się zauważeni, bo być może ktoś ma z tym problem. Nie wiem, proste, proste słowo. Być może gościnność. Jak często w kościołach zapominamy o gościnności, wynajmujemy dla naszych gości hotele. A mamy przykazanie, żeby być gościnnym i to bez szemrania. Czyli zapraszać człowieka do domu. Nawet do najgorszych warunków, jakie mamy, ale żeby mu usługiwać. W ten sposób. Albo pracą własnych rąk zdobywa dobra, aby miał z czego udzielać potrzebującemu. Opowiem historię znowu z tego tygodnia.
Związana z moją pracą. Jest tak, że dzieją się różne wydarzenia, różne imprezy i ja je obsługuję. A ostatnio pracuję, no, żeby narysować sytuację, pracuję w tej firmie już ponad 2 lata. I ostatnio dzwoni do mnie kierownik, mówi: Daniel, chodź, musimy pogadać. No, więc zdziwiony poszedłem. Mówi: słuchaj, przyjeżdża ktoś tam, ktoś tam i chcą zapłacić za obsługę. Mówię: okej, spoko, nie? Piszę się na to. To się wiązało z tym, że muszę przyjść trochę wcześniej, skończę trochę później, ale płacą, nie dość, że firma mi moja płaci, to jeszcze oni dodatkowo mi płacą za to, że ich ogarniam. To się zdarzyło pierwszy raz, odkąd tam pracuję. Wiecie, i byłem w momencie właśnie czytania tego Efezjan 4:28 i zacząłem się zastanawiać, mówię, Boże, właściwie te pieniądze, które zarobię, nie są mi teraz do niczego potrzebne. Fajnie, że są, ale... I przeczytałem Efezjan 4:28. Niech raczej żmudną pracą własnych rąk zdobywa dobra, by miał z czego udzielać potrzebującemu. I od razu w mojej głowie pojawiła się myśl o kimś, kto jest potrzebujący u mnie w kościele. I powiedziałem: Boże, te całe pieniądze, które zarobię, chcę oddać tej rodzinie. Minął dzień i dzwoni do mnie mój kierownik i mówi: Daniel, chodź, jest sprawa, musimy porozmawiać. Ja mówię, no dobra. Przyjeżdża teatr. Znowu chcą płacić, nie wiem, co się dzieje. Ja mówię, ile? No jeszcze nie powiedzieli. No dobra, nie, no to się zgodziłem. Mówię, no spoko. I na koniec dnia podchodzi menadżer, rozliczamy się i wynagrodzenie było dokładnie 100% wyższe niż poprzednim razem. I właśnie w taki sposób można służyć Panu, prostymi rzeczami, które robimy. To jest błogosławieństwo.
Amen.
Czyli służyć Panu to robić to, co Pan każe ci robić i mówić to, co Pan każe ci mówić, a to zawsze się powiedzie. Służba u Pana nie oznacza braku przeciwności, ale oznacza to, że Pan jest z tobą i będzie cię prowadził przez te przeciwności. Tak jak dzisiaj śpiewaliśmy, Psalm 23. Choćbym przed ciemną doliną, nie ulęknę się zła, dlatego że Pan idzie przede mną. I to tyle na dobry początek tych kilku dni, które spędzimy razem. Mam nadzieję, że to będzie super czas. Wiem, jestem tego pewien, że to będzie super czas, że Pan będzie z nami. Amen.
Amen.